Dobry wieczór. Szanowny wielki książę Fryderyk zwiedził okolice Placu Kniaziowskiego w Kajzerogradzie, aby zobaczyć, gdzie mogłaby powstać jego wielka inicjatywa rozwoju kultury i sztuki. Szanowny wielki książę Fryderyk już parę dni temu zapowiedział, że zbuduje w Kajzerogradzie coś, co rozwinie kulturę i sztukę, a także oświatę na całe Wielkie Księstwo Królików, mimo że sam budynek powstanie tylko i wyłącznie w stolicy. Będzie to Centralna Biblioteka Państwowa, która powstanie prawdopodobnie w okolicach Placu Kniaziowskiego. Z tego założenia, które założył sobie szanowny wielki książę Fryderyk, wyszedł on dzisiaj na płytę Placu Kniaziowskiego w stolicy Wielkiego Księstwa Królików, aby obejrzeć jego jeszcze niezabudowane pierzeje i znaleźć odpowiednie miejsce na bibliotekę. Szanowny wielki książę Fryderyk zapowiedział, że jeszcze oficjalnie nie zdecydował, gdzie ona powstanie. Natomiast już wie, gdzie ona powstanie. Także zlecił prezydentowi Kajzerogradu, który był przy nim przez cały czas oglądania Placu Kniaziowskiego w Kajzerogradzie, o zbieranie księgozbioru do Biblioteki Państwowej. W księstwie frydrychburskim zakończyła się kapitalistyczna inwestycja wybudowania całego osiedla ekskluzywnych domów wielorodzinnych i jednorodzinnych. Nowa wielka kapitalistyczna inwestycja położona w księstwie frydrychburskim jest położona z dala od wielkich miast, nawet z dala od wsi. Znajduje się ona na łąkach położonych na terenie tego księstwa, tak aby jego mieszkańcy mieli spokój od wszystkiego innego. Składa się sama osiedle z dwóch ulic. Pierwszego złożonego z trzech domów wielorodzinnych, w którym znajduje się sześć mieszkań, a z tyłu na drugiej uliczce znajdują się lepsze i większe domy jednorodzinne. Jest ich pięć. Dodatkowo jeszcze inwestor zadbał o rozwój handlu na terenie całego osiedla, dlatego powstał także osiedlowy sklepik. Takie inwestycje pokazują siłę bohaterskich reform szanownego wielkiego księcia Fryderyka, który sprawia, że nawet na zwyczajnych łąkach powstają ekskluzywne osiedla dla bogatych mieszkańców Wielkiego Księstwa Królików. Zakończył się pierwszy etap budowy cegielni centralnej w Kajzerogradzie. W Kajzerogradzie od jakiegoś czasu brakowało już zasobów cegielnych, ze względu na to, że piece cegielniane postawione w grudniu 2024 roku nie starczały już na potrzeby 600-tysięcznego miasta. Dlatego Komitet Wykonawczy Finansowy wyszedł naprzeciw potrzebom inwestorów inwestujących w stolicę Wielkiego Księstwa Królików i poprosił innych inwestorów, aby wybudowali wielką cegielnię. Na odezwę nie trzeba było czekać długo. Teraz już została postawiona główna hala i kominy, która zakończyła pierwszy etap.
To pokazuje, jak dobrze działa Komitet Wykonawczy Finansowy, który został stworzony i jest pod patronatem szanownego wielkiego księcia Fryderyka, bohaterskiego reformatora, który doprowadził, że Kajzerograd lśni jako wizytówka i stolica Wielkiego Księstwa Królików. W dniu wczorajszym, 24 stycznia, było więcej, niż się spodziewaliśmy, godzin słonecznych. Dobry wieczór. W dniu wczorajszym wszystkie telewizje kniaziowskie Fryszar Film Rudiota były nagrywane szybciej niż zwykle. Dzisiaj także są o takich godzinach jak wczoraj, więc 9, 11 około. Podajemy takie ramy czasowe i musimy zauważyć, że w dniu wczorajszym, 24 stycznia, tych godzin słonecznych było naprawdę wiele, ponieważ w godzinach około 12, 14 prawie cały czas było słońce. Mimo że na niebie pojawiały się chmury, które na chwilę przysłaniały je, to i tak ono gdzieś promyczkami wychodziło do nas, do ludzi. Było to wspaniałe wydarzenie, bo to pokazuje, że jednak nad Grudziądzem czasami może być słońce i że tak się da, więc prosimy o więcej, bo już dzisiaj słońca nie uświadczyliśmy. Spytaliśmy się starego górala, rodem spod Kępy Strzemięcińskiej w Grudziądzu, co on sądzi, czy będzie śnieg w województwie kujawsko-pomorskim w trakcie ferii. Nie ma szans. Wczoraj patrzyłem się w gwiazdy i wyszło na to, że śniegu nie ma i nie będzie w roku 2025. Znaczy się już był tam 6, był 5 był stycznia, ale na ferie na pewno nie będzie. A dlaczego? Bo ferie nie może być śniegu, bo to doprowadza do połowy wypadków w ferie. Więc bardzo dobrze, całe grono pedagogiczne każdej szkoły się cieszy, że nic się złego nie stanie, a przy okazji informujemy, że śnieg na pewno będzie od razu dla każdego ucznia, którego będzie miał najdłużej lekcję, to będzie śnieg, obiecujemy. Kącik modowy telewizji kniaziowskiej. Dobry wieczór. Przed chwilą słyszeliśmy zapowiedź, że śniegu w ferie nie będzie, w województwie kujawsko-pomorskim przynajmniej. Co to oznacza dla nas, dla całego świata? Że będzie cieplutko w ferie oczywiście, więc polecamy w kąciku modowym, żeby ubierać się na drugi tydzień ferii w województwie kujawsko-pomorskim przynajmniej. Takie oto jeansy z dziurami, ale nie takimi po jednej stronie, takimi na wylot, żeby było dobrze wiatr przechodził, żeby ten wiatr miał prawdziwą termocyrkulację jak w piekarniku. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie będzie minister spraw wewnętrznych Wielkiego Księstwa Królików z Przymierza Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików właśnie. Dobry wieczór panu. Co pan sądzi o inwestycjach na wsi, między innymi tej w Księstwie Friedrichburskich otwartej dzisiaj?
Bardzo dobrze, że wieś jest doinwestowana pod względem nowych inwestycji. Co rusz słychać, że dzięki szanownemu wielkiemu księciu Fryderykowi powstają na wsi kolejne inwestycje, wielkie osiedla mieszkaniowe. Ta inwestycja w księstwie fryderychburskim jest bardzo szczególna, ponieważ nie są to zwyczajne domki farmerskie, osiedla dla farmerów, a ekskluzywne, co pokazuje, że dla coraz większej ilości bogatych mieszkańców Wielkiego Księstwa Królików to wieś staje się lepsza niż miasto i to właśnie na wsi powstaje więcej takich inwestycji niż bogatych osiedli w mieście. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Do zobaczenia jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.